Sytuacja wygląda tak. Macie jakąś fajną planszóweczkę, którą chcecie sobie pomalować. Zaczynacie grzebać w internecie i myśleć, co by tu kupić na początek. No i tych pytań po prostu jest bardzo dużo. Jaki kupić pędzelek na początek? Jakie farbki? Jakie jeszcze akcesoria? Co zrobić po prostu z tymi farbkami i tak dalej. Więc w tym odcinku spróbuję Wam na te pytania odpowiedzieć, a także zastanowić się nad tym, co bym kupił ja na początek, gdybym teraz zaczynał swoją przygodę z malowaniem figurek. I oczywiście nie miał nieograniczonego budżetu, bo to by rozwiązywało wszystkie kłopoty. Na początku zacznijmy od tego, co jest najważniejsze. I nie, nie chodzi o farbki. Najważniejsze jest światło, żeby oczy Wam się nie niszczyły za szybko, a także żeby odwzorowanie kolorów między tym, co jest na figurce, a tym, co jest w rzeczywistości, było właściwe. Do tego potrzebne będzie światło o barwie podobnej do tego, co mamy w ciągu dnia. Jest to około pięć do sześciu tysięcy kelwinów. To jest miara, jaką się mierzy właśnie barwę światła, która powinna być do malowania figurek. W zależności od budżetu możecie wybrać albo lampkę, która jest już jakby specjalnie robiona pod malowanie, czy to figurek, czy to paznokci, między innymi właśnie z firmy Sonobella albo Wellman. One są podłużne, mają już dobre natężenie tego światła, dobrą barwę, a także dają po prostu dużo powierzchni, która jest oświetlona, no ale trochę one kosztują. Ale możecie też w trochę tańszy sposób, po prostu kupując zwykłą jakąkolwiek lampkę i dobierając do tego właściwą żarówkę, stworzyć sobie dobre warunki pracy. Sam swoją przygodę z malowaniem figurek zaczynałem od lampki Tertial z Ikei, po prostu dobierając do tego właściwą żarówkę. Potem jeszcze po jakichś paru miesiącach pamiętam, że dokupiłem drugi raz taki sam zestaw, czyli taką samą lampkę, taką samą żarówkę i to mi naprawdę wystarczało przez lata i było wszystko ok. Z tego co pamiętam, jak kupowałem te Tertiale, one były chyba za trzydzieści pięć złotych, może trzydzieści w Ikea, teraz jest to już pięćdziesiąt, no ale wiadomo, no jakby inflacja, tanio to już było, no i takie tam. Druga sprawa, czyli mokra paleta. Czym jest mokra paleta, to już opowiadałem w ostatnim odcinku, czyli w słowniczku malarskim. A teraz chciałbym się po prostu skupić na tym, jakie są możliwości i co ja bym wybrał. Po pierwsze, oczywiście tak jak przy świetle, możecie kupić taką już profesjonalną, powiedzmy, czyli gotową mokrą paletę, która przychodzi jako pudełko, zwykle dwie gąbki w środku, jedna wymienna, a także około zwykle pięćdziesięciu sztuk wyciętych już pod wymiar palety papierów, które wkładacie jakby do środka. Jest to oczywiście opcja troszkę droższa, ale z drugiej strony no już macie wszystko gotowe, po prostu przychodzi i jest wszystko zwykle bardzo dobrej jakości, no i jest gotowe. Domowym rozwiązaniem jest znalezienie głębokiego, ale też nie za głębokiego pojemnika. I tutaj jak widzicie może być to nawet jakiś kawałek plastiku, który no też będzie się dobrze sprawdzał. Poza tym będzie tutaj potrzebne trochę ręcznika papierowego i sam papier do pieczenia, który musimy wyciąć pod wymiar naszego pojemnika.
Jak dla mnie tutaj największą oczywiście zaletą mokrej palety jest to, że podczas sesji malowania ta farba nie wysycha tak szybko, wystarczy na dłużej. Po paru dniach oczywiście, jeżeli jest szczelny pojemnik, nadal ta farba będzie mokra, ale już pigment będzie rozdzielony od medium i potem nawet po zmieszaniu już to nie będzie taka sama jakość tej farby, więc ten szczelny pojemnik oczywiście jest ważny, ale skupiłbym się na zalecie, jaką jest to, że podczas jednej sesji farba nie wysycha tak szybko. Trzecią rzeczą, którą polecam Wam kupić na początku swojej drogi z malowaniem figurek, no ale mieć przez cały ten czas malowania, jest trzymaczka do figurek. Rzecz, którą będziecie trzymać malując tą figurkę. Tutaj znowu są dwie drogi. Jedna to oczywiście trzymaczki przygotowane przez różne firmy. Chyba najpopularniejsze są te z firmy Games Workshop, ale jest też przykładowo na przykład polska firma A K S, którzy zrobili trzymaczki z wymiennymi końcówkami na magnesy i to może być bardzo fajne i użyteczne przy malowaniu dużych armii. Sam zresztą, jak widzicie, mam te trzymaczki, no i naprawdę sprawdzają się bardzo fajnie. Druga droga to kupienie korków. Wielkość tutaj jest sprawą indywidualną, no głównie w zależności od tego, jak macie duże ręce, a także patafixa, który przyklejamy na figurkę, na podstawkę dokładnie, no i dzięki temu się będzie na tym korku trzymała. Dzięki temu mamy bardzo tani sposób na trzymanie figurki, a naprawdę jest to wygodne. Trzymanie figurki za samą podstawkę jest po prostu bardzo niewygodne i jest też męczące. Dlatego warto ułatwić sobie niskim kosztem uprawianie po prostu tego hobby. Przejdźmy teraz do dwóch punktów, bez których malować się po prostu nie da, czyli do farbek i do pędzli. Pędzle najlepiej kupić na początek dosyć tanie. Jak dla mnie idealnym wyborem są pędzelki z firmy Kozłowski z tej serii trzysta dziewięć, bo są bardzo dobrej jakości jak na ich cenę, a także są łatwo dostępne w Polsce. Prawdopodobnie wybrałbym tutaj rozmiary zero, jeden i dwa. Mniejszych raczej bym nie kupował. Na co dzień maluję pędzelkami o rozmiarze jeden. Oczywiście rozmiar zmienia się w zależności od firmy, ale powiedzmy umownie, że to będzie taka po prostu jedynka. Mniejsze detale maluję z kolei zerem, a z kolei dwójką nakładam takie większe, bazowe, mm, różne fragmenty, które nie potrzebują aż tak bardzo dużo precyzji. Mniejszymi pędzelkami niż zerem za bardzo nie maluję, a to głównie z tego powodu, że czym mniej włosia, tym oczywiście mniej farby będzie się trzymało na pędzelku, no i tym wolniej po prostu idzie malowanie. Poza tym przyda się jakikolwiek pędzelek do mieszania farb, bo nie warto używać do mieszania tych samych pędzelków, którymi malujemy, no bo szybciej się po prostu te pędzle zniszczą, a o nie akurat powinniśmy dbać. Ok, i na końcu zostawiłem creme de la creme, czyli oczywiście farbki. I tutaj opowiem Wam szybki off-topic o tym, jak pierwszy raz w ogóle kupowałem farbki. Byłem oczywiście żółtodziobem, jeszcze takim nieopierzonym malarsko studentem, który właśnie kupił sobie Blood Rage'a, stwierdził, fajne figureczki, chcę je pomalować, więc co? Zrobiłem zdjęcia artom, y, tych figurek, żeby mieć odniesienie jakieś takie kolorystyczne, jak te figurki malować.
I poszedłem do jednego z modelarskich sklepów w Krakowie, żeby no, jednak ktoś na żywo mi doradził, jakie kolory warto i z jakiej firmy oczywiście też wybrać do malowania tych figurek. No i oczywiście tłumaczę sprzedawcy, jakie figurki chcę pomalować i tak dalej. On mi zaczyna doradzać, jakie farbki powinienem kupić. Oczywiście w moim zakresie cenowym, no wtedy jako taki jeszcze powiedzmy nie najbogatszy student, no to też miałem tam limit, powiedzmy, nie pamiętam dokładnie ilu, ale chyba dziesięciu farbek, coś takiego, więc nie za dużo jak na początek. No i zaczyna mnie oprowadzać po sklepie, właśnie pokazywać różne farbki. No i w pewnym momencie nagle odzywa się inny klient, że się z tym wyborem nie zgadza. No i kurczę, że jednak on by sugerował inne. No ja tak stoję sobie jak taki kołek, słucham dwóch gości, którzy tutaj wymieniają się jakimiś po prostu niezaprzeczalnymi argumentami na temat tego, które farbki są lepsze, dlaczego te, dlaczego tamte, jakie mają właściwości, po prostu jakieś takie zabiegi erystyczne już tutaj też wychodzą z nich. No ja tak stoję, stoję, no i tyle, no się nie odzywam. Teraz już nawet tak po czasie w sumie, nawet nie pamiętam, kto wygrał tą dyskusję i od kogo farbki kupiłem w sumie, ale miałem wtedy takie naprawdę, że nawet farbki potrafią być emocjonującym tematem do rozmów. No dobra, ale wracamy do tematu. Firm zajmujących się produkcją farbek jest naprawdę mnóstwo. Dodatkowo rodzajów samych farb jest sporo, bo mamy i farby takie powiedzmy bazowe, i wasze, inki, speed painty, farby olejne też są. Więc na początku no po prostu może to przytłoczyć. Skupiłbym się na początku na wzięciu paru farb bazowych, jednego washa, a także może kilku speed paintów, ale nie jest to tak bardzo, że tak powiem, wymagane. Przy farbach bazowych wziąłbym te z firmy A K Interactive trzeciej generacji, a to dlatego, że pracuje mi się z nimi po pierwsze bardzo dobrze, są łatwe do malowania, a ich konsystencja jest bardzo podobna do siebie. Co ważne, mają też ogromny wybór tych farbek, a dostęp w Polsce do nich jest bardzo łatwy, no i też cena jest dosyć przystępna, co ma znaczenie. O podobnej konsystencji mówię dlatego, że po prostu niektóre firmy, mimo że są rewelacyjnymi farbkami, no to jednak każda farbka jest inna od pozostałych. W stylu jedna jest gęsta, druga jest z kolei bardzo rzadka, więc trzeba się bardziej przyzwyczaić do pracy z nimi. Przy właśnie farbkach z firmy A K Interactive, no ta praca jest od początku taka sama z każdą farbką, czy powiedzmy bardzo podobna, a też po prostu mm, dobrze się z tym pracuje, dobrze się miesza te farbki, dobrze nakłada na figurki, po prostu są bardzo łatwe w użyciu. I na początku prawdopodobnie wziąłbym takie kolory jak czarny i biały, a poza tym kolory podstawowe, czyli żółty, niebieski i czerwony, głównie dlatego, że można też je zmieszać i dzięki temu można uzyskać zielony, pomarańczowy i fioletowy. Więc de facto za pomocą trzech farbek mamy już sześć kolorów, plus właśnie biały, czarny, powiedzmy do takiego rozjaśniania, więc daje to duże pole już manewru.
Poza tym dobrałbym prawdopodobnie kolory w zależności od tego, co akurat maluję na początku. Z washi wziąłbym chyba tylko jeden kolor, mianowicie Agrax od Citadel, ponieważ jest to po pierwsze rewelacyjny wash, bardzo dobrze jakościowo działa, no a po drugie go bardzo lubię, taki właśnie ciemny brąz, to jest to, co zwykle mi odpowiada, żeby właśnie cieniować figurki, o ile w ogóle washa używam, no ale na początku myślę, że to by było bardzo fajne. Minusem z kolei Agraxa może być jego cena, ponieważ farbki z Citadel, one nie są najtańsze, no ale moim zdaniem akurat tutaj warto. Ze speed paintów wybrałbym te z firmy Citadel, nazywają się one kontrastami i wybrałbym je głównie dlatego, że tylko ich używałem po prostu. Jeszcze parę razy malowałem tymi z firmy Vallejo, ale używałem ich na tyle sporadycznie, no że niestety nie mogę ich z czystym sumieniem polecić. Kolory z kolei wybrałbym tutaj dokładnie pod to, co chcę malować w danym momencie. Nie skupiałbym się na jakichś konkretnych kolorach, które są jakieś fantastyczne. Ostatnią rzeczą, jaką bym Wam polecił na początek Waszej przygody z malowaniem, są, uwaga, kulki nierdzewne, które wrzucacie do farbek i one pomagają zmieszać właśnie tą farbkę, żeby była jednolita i żeby właśnie pigment był wymieszany z medium w sposób właściwy. Jest to dosyć tania rzecz, ale naprawdę pomoże Wam w zachowaniu tych farbek w dobrym stanie. Czyli przechodząc do brzegu i podsumowując. Gdybym teraz zaczynał swoją przygodę z malowaniem figurek, zacząłbym od lampki Tertial z Ikei z dobrą żarówką, która ma od pięciu do sześciu tysięcy kelwinów i oczywiście musi mieć też dobrą moc tego światła, żeby nie siedzieć w ciemności. Oprócz tego wybrałbym pędzelki z firmy Kozłowski z serii trzysta dziewięć, tam jest włosie naturalne. Wybrałbym właśnie zerówkę, jedynkę i dwójkę. Oprócz tego ważne jest też to, żeby wziąć jakiś inny pędzelek, który już jest jakikolwiek ten pędzelek, no nieważne jaki, którym będziemy mieszać te farbki. Paletę z kolei zrobiłbym taką mieszaną. Mianowicie wziąłbym jakiś swój pojemnik, dałbym tam ręcznik papierowy, ale z kolei już papierki kupiłbym jakieś gotowe, ponieważ około pięćdziesięciu sztuk tych papierków kosztuje z dwadzieścia trzydzieści złotych, a ja jestem troszkę leniwy i nie chcę mi się wycinać za każdym razem tych papierków samemu, no więc po prostu kupiłbym gotowe i już miał i tyle. Trzymaczki do figurek z kolei zrobiłem zdecydowanie samemu. Mam w domu tutaj bardzo dużo właśnie już korków z Patafixem, używam tego na bieżąco. Ważny jest oczywiście ten rozmiar tego korka, żeby po prostu dopasować do ręki, ale pracuje się z tym bardzo dobrze. Farbki to kilka bazowych kolorów, głównie dlatego, że pracując z takimi farbkami ma się największą kontrolę nad tym, co się maluje, a także można fajnie sobie potrenować właśnie na początku drogi z malowaniem, e, mieszanie tych kolorów, bawienie się, że jak dodam trochę tego koloru, trochę tego, co nam wyjdzie. To jest naprawdę bardzo użyteczne i takie farbki moim zdaniem powinny być bazą przy malowaniu figurek. Oprócz tego wziąłbym jeden wash po to, żeby łatwo i szybko i przyjemnie cieniować bazowe kolory na naszej figurce, a także parę speed paintów właśnie, żeby troszkę przyspieszyć niektóre elementy malowania tego, co akurat mamy na, na warsztacie. No i oczywiście zostały kulki, które po prostu pomagają mieszać nasze farbki.
Poza rzeczami, które wymieniłem, oczywiście może, możecie dokupić jeszcze mnóstwo różnych innych akcesoriów, które pomogą Wam malować figurki. Przykładowo areograf, okularki, które pomogą Wam zobaczyć lepiej detale na figurce, czy na przykład już taki automatyczny, że tak powiem, mieszacz farbek, mm, który wystarczy, że przyłożycie tą farbkę i ona będzie wibrowała i ta farba się lepiej wymiesza. No ale to wszystko to są takie bajery, których na początku moim zdaniem nie trzeba kupować, tak dopiero zaczynacie wchodzić w to hobby. Jeżeli dopiero zaczynacie malować figurki, to mam nadzieję, że czegoś z tego materiału się dowiedzieliście wartościowego, a jeżeli już malujecie figurki, to dajcie znać w komentarzu, jak zaczynała się Wasza przygoda z tym malowaniem i co byście na przykład zmienili przy pierwszych zakupach, gdybyście teraz zaczynali malować. Czego byście nie kupowali, a co z kolei innego byście polecali, żeby na początku już mieć. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Oczywiście dziękuję także za wszystkie łapki w górę i także za subskrypcję. I co? Do następnego. Cześć!